Dzień dobry Państwu. Improwizacjami opartymi na podróżach po Bliskim Wschodzie i Europie Środkowej przywitał Państwa Mikołaj Trzaska, koncertujący na całym świecie gdański saksofonista, klarnecista basowy i kompozytor muzyki filmowej. Szanowni Państwo, przed nami absolutnie wyjątkowe wydarzenie. Za chwilę ogłosimy laureatów nagrody Ambasador Nowej Europy. Zapraszam pana Jacka Kołtana, zastępcę dyrektora, szefa Wydziału Myśli Społecznej Europejskiego Centrum Solidarności.
Dzień dobry Państwu. Nagroda Ambasadora Nowej Europy jest dla nas szczególna, ponieważ daje wyjątkową możliwość przyjrzenia się temu, w jaki sposób opowiadamy historię Europy Środkowej i Wschodniej, ale także Azji Centralnej, Azji Zachodniej. W jaki sposób staramy się przypominać, na nowo opowiadać, rekonstruować losy, dzieje ludzi, którzy ten region zamieszkiwali, którzy musieli zmierzyć się z wyjątkowo tragiczną historią tego miejsca, ale także z wieloma pięknymi wydarzeniami, które na tym obszarze miały miejsce. Zależy nam bardzo na tym, żeby nagroda stała się jednocześnie narzędziem do promowania opowieści o Europie Środkowej i Wschodniej i do nagradzania tych, którzy w wyjątkowo piękny sposób potrafią nam historię, losy ludzi z tego regionu opowiedzieć. Przypomnę nagrody, książki, które uzyskały nasze nagrody w poprzednich latach. To był Cesarz Ameryki Martina Polaka, książka opisująca losy, wielką falę migracji z Galicji, która rozpoczęła się w drugiej połowie XIX wieku. Falę migracji do Stanów Zjednoczonych, ludzi poszukujących nie tylko lepszych warunków bytowych, ale także uciekających przed wojną, przed katastrofą wojen światowych, które wydarzyły się w Europie. I druga książka, Rozważania o wieku XX, Tony'ego Judda i Timothy'ego Snydera, ostatnia książka wybitnego amerykańskiego historyka Tony'ego Judda, forma dialogu, opowieści o tym, czym jest historia XX wieku i jaką rolę właśnie region Europy Środkowej i Wschodniej w niej odegrał. Te dwie książki pokazują, że nagroda jest jednocześnie nie tylko opowieścią o naszym regionie europejskim, ale jednocześnie próbą uniwersalizowania tej historii, pokazania, że mamy do czynienia z problemami wykraczającymi daleko poza sam region, o którym książki opowiadają.
Nagroda Ambasadora Nowej Europy jest przyznawana przez Kolegium Europy Środkowo-Wschodniej imienia Jana Nowaka-Jeziorańskiego z Wrocławia oraz Europejskie Centrum Solidarności. Mam nadzieję, że także dla Państwa będzie ona najlepszym dowodem na to, że dwa miasta, Gdańsk i Wrocław, leżą nie tak daleko od siebie i że łączy je także wspólna historia, a także podobne dzieje, biografie osób, które miejsca te zamieszkiwały i o których zamierzamy nagradzanymi książkami opowiadać. Mam nadzieję, że także i Państwo nie możecie już się doczekać ogłoszenia werdyktu jury, który nastąpi już za chwilę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam pana Pawła Kowala, politologa, historyka, znawcę tematyki wschodniej, przewodniczącego jury. A ja dodam, że w tym roku jury obradowało w składzie Jolanta Darczewska, wicedyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich, Andrzej Brzeziecki, redaktor naczelny Nowej Europy Wschodniej, Artur Rogoś, Europejskie Centrum Solidarności oraz Bartosz Marcinkowski, sekretarz jury, redakcja New Eastern Europe. Szanowni Państwo, nominowani spośród 36 pozycji są Sylwia Frołow, Bolszewicy i Apostołowie, wydawnictwo Czarne.
<clears throat> Proszę Państwa, byliśmy oczarowani tą książką. Wyjątkowa opowieść, nowe odczytanie czasów Rosji przedrewolucyjnej i porewolucyjnej. Ciekawe dla polityka, ciekawe dla historyka, interesujące dla tych, którzy śledzą historię dzisiejszej Rosji. Inaczej opowiedziane te same źródła, które już często znamy, i nowe źródła. Jeszcze jedno spotkanie z Gorkim, jeszcze jedno spotkanie z Leninem, jeszcze jedno spotkanie z Mikołajem II, a ileż frajdy, kiedy to czytamy. Zachęcam Państwa do czytania i gratuluję autorce.
Kolejna nominacja Aleksander Kaczorowski, Havel, Zemsta bezsilnych, również wydawnictwo Czarne.
Myślę, że bez wątpienia zasługuje na brawa. Opowieść o życiu jednego z najwybitniejszych polityków Europy Środkowej na tle historii naszej części Europy. Przywykliśmy w Polsce czytać tę historię z naszego punktu widzenia, z Gdańska, z Warszawy czy z Krakowa. Przeglądamy się zatem w biografii Hawla, świetnie napisanej, na szerokim historycznym tle, ale nie za dużo tego tła. Dużo Hawla, bardzo dużo Hawla, bardzo pouczające i tęsknota za tego rodzaju polityką w dzisiejszych czasach.
Kolejna nominacja Piotr Pogorzelski, Barszcz ukraiński, wydanie drugie rozszerzone, wydawnictwa Editio, grupa wydawnicza Helion.
No.
Chyba nie ma, proszę Państwa, wśród tych, którzy interesują się Ukrainą, kogoś, kto by nie kojarzył Piotra Pogorzelskiego. On towarzyszył przemianom na Ukrainie ostatnich lat wiernie i codziennie. Notował, porządkował fakty i zaproponował nam ich interpretację. Kiedy mówimy o Ukrainie w grubej książce, to zawsze na końcu będzie barszcz, bo będzie dużo kultury, dużo literatury, dużo polityki, oligarchów, religii i czego tam jeszcze. Ale jeżeli ktoś chce taki sobie zrobić mały przegląd tego, co dzisiaj się dzieje na Ukrainie, znaleźć trochę kluczy do interpretacji dzisiejszej Ukrainy, takiej tu i teraz, w kontekście tego, co działo się w ostatnich latach. Książka Pogorzelskiego w odczuciu członków jury jest idealna do tego celu.
Kolejna nominacja Witold Szabłowski, Tańczące niedźwiedzie, wydawnictwo Agora.
Zapewniam Państwa, że jeśli weźmiecie do ręki tę książkę, niektórych z esejów zamieszczonych na kartach tej książki nie zapomnicie do końca życia. Każdy zapamięta te niedźwiedzie, które są prawdziwymi niedźwiedziami. Te niedźwiedzie, które latem służą do bawienia turystów w kurortach, a zimą służą do bawienia mieszkańców dużych miast. I zapewniam Państwa, że nie zapomnicie nigdy tej świetnej alegorii przemian i transformacji w Europie Środkowej. Dużo się można dowiedzieć, dużo porównań, mostów z tym, jak zmieniała się postkomunistyczna rzeczywistość i jak zmienia się postkomunistyczna rzeczywistość także na Kubie, także na Bałkanach. Ale razem wziąwszy, niedźwiedzie zostaną wam w głowie. Zachęcam do przeczytania tej książki i jestem pewien, że to była bardzo trafna nominacja.
Paulina Wilk, Znaki szczególne, wydawnictwo literackie.
Proszę Państwa, druga książka o transformacji w Europie Środkowej. Przychodzi czas, kiedy mamy już w sobie tę siłę i tę zdolność, coraz więcej osób, pisarzy, socjologów, a może i tę przenikliwość po 25 latach, żeby oceniać te lata. Myślę, że książka Pauliny Wilk, w moim odczuciu także osobistym, myślę, że mogę sobie na to pozwolić, to naprawdę absolutnie wyjątkowa książka. Bardzo przenikliwa ocena transformacji, ale nie przez tych, którzy stali na barykadzie, którzy walczyli, a przez tych, którzy byli już młodsi.
Przez tych, którzy patrzyli na zapracowanych, rodzącą się wielką polityką rodziców, dziadków, braci. Przez tych, którzy jeszcze widzieli żywego Jaruzelskiego, ale był on już dla nich taką figurą historii odchodzącą. Proszę Państwa, nie mam żadnych wątpliwości, że to świetna książka. Gratuluję Paulinie Wilk i myślę, że jej książka Manifest to nie ostatnie słowo wypowiedziane przez tą młodą pisarkę.
Szanowni Państwo, pora poznać nagrodzonych tytułem Ambasador Nowej Europy. Laureaci otrzymują także grafikę autorstwa Małgorzaty Stanielewicz, którą widzą Państwo na scenie.
Ja nie wiem, czy to się stało, ale my powinniśmy chyba powiedzieć, że dziękujemy organizatorom, czyli miejscu, w którym jesteśmy, a także Kolegium Europy Wschodniej, które przygotowały ten konkurs.
Brawo. A zatem w imieniu organizatorów ogłaszamy, iż ambasadorem Nowej Europy 2015 zostają Aleksander Kaczorowski, Wydawnictwo Czarne za Havel Zemsta Bezsilnych oraz Piotr Pogorzelski za Barszcz Ukraiński, wydanie drugie rozszerzone. Nagrodę odbierze pan Krzysztof Galant, wydawnictwo Helion. Zapraszamy Państwa na scenę. Brawa! Aleksander Kaczorowski, Piotr Pogorzelski.
Te nagrody symbolizują te grafiki. One są podobno ciężkie, nie sprawdzałem, więc jest stary zwyczaj, żeby dotknąć je na znak przyjęcia. To wystarczy, nie musicie dźwigać. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, laureaci nagrody, bardzo prosimy.
Jeśli można, to chciałbym tylko szybciutko podziękować za nagrodę organizatorom. Myślę, że to jest najbardziej kompetentne grono i najważniejsze wyróżnienie, jakie w swojej kategorii, w swojej klasie ta książka mogła uzyskać. Tym ważniejsze dla mnie to jest wyróżnienie, że jak było wspomniane poprzednio, dostali ją Martin Polak, którego znam, i Tony Judt pośmiertnie, którego znałem, który był dla mnie wzorem takiego badacza, historyka, człowieka trochę zaangażowanego, a trochę też przede wszystkim próbującego zrozumieć rzeczywistość, w której funkcjonuje. Bardzo dobrze się czuję w tym towarzystwie Martina Polaka, Timothy'ego Snydera <laughs> i Tony'ego Judta. I ostatnie zdanie, powinienem podziękować wielu osobom, ale przynajmniej dwóm. Chciałbym podziękować imiennie. Przede wszystkim Wojciechowi Dudzie, tu gdzieś obecnemu, który kilka lat temu <laughs> Który kilka lat temu zamówił u mnie taką obszerną, jak to zwykle w przeglądzie politycznym, recenzję esejów Wacława Hawla. Napisałem w bólach tę recenzję i zaświtała mi myśl, że być może mógłbym więcej czasu temu tematowi poświęcić i się z nim zmierzyć. I niedługo później z taką właśnie propozycją, żeby biografię Hrabala napisać, zwróciła się do mnie Monika Schneiderman, szefowa wydawnictwa Czarne. Moniko, jeśli nas słyszysz albo jakoś intuicyjnie odbierasz, to jeszcze raz chciałbym ci podziękować bardzo, bo to był twój pomysł, Moniko. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Solidarnie drugi laureat.
Ja nie będę przedłużał. Ogólnie chciałem podziękować. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, laureaci nagrody Ambasador Nowej Europy. Serdecznie panom dziękuję. A przed Państwem Mikołaj Trzaska.
Brawa dla Mikołaja Trzaski, który znalazł się dzisiaj na scenie jako człowiek, którego łączy z nami pasja dla książek. Mianowicie pomysł tego wystąpienia narodził się kilka tygodni temu podczas otwarcia naszej biblioteki. Okazało się, że Mikołaj Trzaska jest przyjacielem, ale też czytelnikiem książek Andrzeja Stasiuka i wydawnictwa Czarne. Był obecny na otwarciu naszej biblioteki, na prezentacji dzieła wydawnictwa Czarne, które jest właśnie jedną chyba z najciekawszych prób, nie tylko w Polsce, też w Europie Środkowej, odczytania naszej europejskiej kultury, nie tylko tej politycznej rzeczywistości, stanu ducha naszego, naszych tradycji, o czym świadczy ten konkurs, ponieważ jest to już druga książka, książka Aleksandra Kaczorowskiego, biografia Hawla, książka wydawnictwa Czarnego, która otrzymuje tą nagrodę. Chciałem bardzo serdecznie w imieniu zespołu Europejskiego Centrum Solidarności pogratulować laureatom. Widzieliście Państwo, wybór był bardzo trudny w tym roku.
Dwóch laureatów, aż dwóch laureatów, ale widzicie Państwo po tej liście, po tych nazwiskach, po tych książkach, ta nagroda nie ma wartości materialnej. No, niestety jesteśmy instytucjami publicznymi, które nie dysponują gigantycznymi środkami, ale mimo to nie wstydzimy się tej nagrody. Jesteśmy przekonani do niej, ponieważ za każdym razem wybór laureata jest dla nas, jury, też organizatorów, wielkim przeżyciem intelektualnym. Odkrywamy tam opis, odpowiedź na ten świat, na pytania, które nas zajmują, opis świata, który nas otacza. Dla mnie, muszę powiedzieć, wielkim przeżyciem była lektura książki pierwszego laureata, Martina Polaka. To jest reportaż historyczny, książka o wielkiej migracji z Galicji przez całą Europę Środkową do Stanów Zjednoczonych. Ta książka ukazała się w Polsce, w Europie Środkowej dosłownie kilka miesięcy przed tymi dramatycznymi obrazami, które dotarły do nas z Morza Śródziemnego. Także w bardzo ciekawy, przypadkowy sposób tutaj taka długofalowa refleksja, longue durée spotkała się z aktualną rzeczywistością i muszę powiedzieć, mnie osobiście pomogła może mniej odczytać, ale ustosunkować się też do tych doświadczeń naszej codzienności, które często nas jako jednostki też przerastają. Tegoroczny wybór to oczywiście wyraz uznania dla tych dziennikarzy, dla tych reporterów, szczególnie polskich, którzy od lat towarzyszą transformacji na Ukrainie, a teraz w bardzo trudnych warunkach opisują rzeczywistość, no właśnie, nowej jakości, hybrydowej wojny, jak to się pięknie mówi. Ale zależało nam na tym, abyśmy nie tylko dokonali uznania, które jest ważne i oczywiste, byliśmy pod dużym wrażeniem biografii Wacława Hawla Aleksandra Kaczorowskiego. Z różnych względów. To jest próba pasjonująca. Ta książka wciąga, ale odczytania dzieła, tego, co dzisiaj może jest niepopularne, niesamowitej siły ludzi skromnych, powściągliwych, bezsilnych. I to jest też próba biograficzna, która nie zagląda za bardzo głęboko w psychikę, pod łóżko, w sypialnię, w kwestie rodzinne bohatera. Bardzo popularne, taki chwyt psychoanalityczny, który ma wszystko wytłumaczyć. Jest to książka napisana z pewnym dystansem, tak jak już wcześniejsza książka, biografia Hrabala, autora Aleksandra Kaczorowskiego. Polecam także tą lekturę. Także też pewna jakość opisywania biografii, która niestety dzisiaj w całej Europie jest rzadka. Także Aleksandrowi też bardzo serdecznie dziękuję za tą propozycję odczytywania dzieła. Dzieła, które jest też dziełem dzisiaj uniwersalnym. I na tym nam też zależało. Te książki pochodzą z Europy Środkowej i Wschodniej, opisują w dużej mierze świat cywilizacji postsowieckiej, postkomunistycznej, ale tak jak ten cykl konferencji tej, staramy się też odczytać w naszym regionie to, co jest uniwersalne, też niebezpieczeństwa, które spotykają nas nie tylko w naszym regionie. Ten konkurs to też ciężka praca, przyjemna intelektualnie praca jury i tutaj chciałbym też w moim imieniu i naszego zespołu bardzo serdecznie podziękować jury, szczególnie przewodniczącemu Pawłowi Kowalowi. Bardzo serdecznie dziękuję. Wiem, że to były bardzo intensywne debaty, bardzo trudne właśnie, czy jedna nagroda, czy dwie, jaka ma być misja tej nagrody. Identyfikujemy się z tym wyborem i bardzo serdecznie wam dziękuję.